Cześć Piotr.
No cześć.
To co, co to za, za dach taki piękny?
No to jest daszek do przyczepy ten.
Ale jaki on jest wielki. Ja nie myślałem, że ta przyczepa jest taka duża. Teraz dopiero się wydaje, że ona jest bardzo duża. Tak jak
cztery dwadzieścia, cztery trzydzieści na, na dwa czterdzieści, nie? Szerokości. Przyczepa jest w piaskowaniu, piaskuje się, tak będzie cała wypiaskowana, gotowa do malowania. No daszek akurat jest praktycznie już zrobiony. Teraz tylko siłowniki, to plandeka została ładnie nacięta.
to tu już pod spodem wszystko jest przygotowane, co ma być.
Wszystko gotowe, to jest gotowe do położenia na, na ten, na przyczepę, nie?
Ale jak ta plandeka jest ładnie tutaj napięta, to oni to ci producent tak napiął?
Nie, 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 my sami, sami zakładaliśmy.
Czy to... A sami?
Producent tylko plandekę uszył, a myśmy sami uszył pod wymiar, tak, tam ten stelaż był zawieziony, tak.
Ale on ją szył pod wymiar. Dostał, dostał ramę na wzór. A tutaj się nie wyrwą te śruby z tej plandeki, czy tu jest jakiś jeszcze kątownik? Co tam jest?
Nie, nie, tu jest płaskownik w środku.
A w środku jest płaskownik.
Tu masz płaskowniki w tunelach i jest na, pokręcane dookoła na wszystkim.
To znaczy producent tak już powiedział, że tak uszył to, czy to posklejane jest wszystko, tak? Bo...
To jest podklejane, przygotowane, nie, no to producent plandeki uszył w ten sposób. Ja sobie zamówiłem, tak zamówiłem, chciałem, żeby tunele były na brzegu, żeby to ładnie naciągnąć.
Aha, ale tu nic nie jest szyte, to jest wszystko klejone. Bo sklejone.
Wiesz co, że chyba klejone, oni też mają tam odpowiednie kleje.
Zgrzewarki jakieś są.
Tak, to są specjalne zgrzewarki.
Podejrzewam jakieś kleje i póki no.
No ale porobione jest bardzo ładnie, nie?
Nie no, super jest to zrobione, aż, aż miło popatrzeć. I to się chyba, ona się nie zdeformuje później z biegiem lat.
Ja myślę, że ona od słońca, jak dostanie słońca, to ona się leciutko poluźni, bo od słońca na pewno się troszkę rozciąga.
Bo wiem, że znajomy ma taki, taki tunel zrobiony z takiego czegoś, taką halę można powiedzieć. No to to jest jak struna i mimo upływu lat.
Plandeki samochodowe zawsze, zawsze mają, yy, yy, przeważnie są naciągane na jakichś gumach, nie?
Nie no, tam są ciężarki i ciągną.
Tak, ciągną. O, także ona należy się spodziewać, że z czasem od wiatru, od tego troszkę się zluzuje. No ale to ewentualnie można kiedyś, jakby był problem, to można podciągnąć gdzieś, nie? Można odkręcić te płaskowniki i ściągnąć na dół.
A w ten sposób, bo to, bo to jest od razu, śruby to są y, samowiercące chyba, tak?
No i samowiercące
Tu nie ma żadnych śrub na gwint.
śruby.
No to nie, to jest dobrze.
No siłowniki tutaj wymalowane, przygotowane.
Ale pięknie ten dach wygląda, naprawdę pięknie. Aż miło popatrzeć.
No, się ukończy, to powinna być ładna. <laughs> Dobra. No.
Teraz tak, tutaj mamy to, tak?
No siłowniki też są przygotowane. To są siłowniki podpory. Tutaj pod ten. Te przygotowane, wszystko gotowe do, do, do montażu, nie?
To świeżo malowane jest.
Trzeba jak przyjedzie przyczepa. Tak, to było dzisiaj malowane.
Bo te siłowniki są w środku? Nie, gdzie one tu są?
No, siłowniki, on pół metra się wysuwa, pięćdziesiąt pięć centymetrów, nie?
Ale hydrauliczne siłowniki są zamknięte w środku.
Tu masz siłownik. Siłownik jest w środku i wsunięty w tą tuleję, nie?
Czyli go nie widać.
On od tego miejsca łapa będzie się wysuwać pięćdziesiąt pięć centymetrów na dół. Będzie schodzić.
No tak się zastanawiałem, czy to nie będzie się przez to bardziej zakopywać, jak tu jest ze stożka.
Nie, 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 to trzeba pod to specjalne takie podkłady przygotować z desek.
No ja widziałem te oryginały, to mają z takiego plastiku twardego.
To jest taki bak-, bakielit, nie bakielit, ebonit.
No ja myślę, że ja to...
To jest dosyć duże i dosyć lekkie przez to.
Ja to chyba skręcę z desek. Takich pięćdziesiąt na pięćdziesiąt grubości deski i takie podesty pół metra na pół metra.
No też można takie podesty. No jak dasz raz deskę tak i tak, żeby się nie łamała, nie?
Tak, tak. No i w samym środku trzeba tam podrzeźbienie takie zrobić, żeby to działo w łapę.
Bo najlepiej... Nie, bo ta budowlana sklejka to chyba pęknie.
Nie, nie, to jest za cienkie. Żeby...
Nie, ale ze trzy warstwy dać jej. Takiej tej czarnej, tej, ona jest, pochodzi o to, że ona jest wodoodporna i nie będzie ci wody piła i nie będzie...
A to... Tyle to może by wytrzymało.
Wiesz, którą sklejkę ja mówię?
No wiem.
Tą do szalunków, co stosują.
Tą szalunkową. Tu jest hydraulika przygotowana, takie zamki, to wszystko też jest gotowe, nie? Zamki hydrauliczne, o, widzisz, to przyjdzie tak tutaj, nie? O.
Aha. To znaczy, co tu jest w środku? Tam coś jest jakieś... Jest...
To jest tak zwany, czekaj, to idzie akurat na tą stronę.
To nie jest tylko rozgałęźnik.
Czekaj. Nie, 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 to jest zamek hydrauliczny. Tu ktoś mówił, ja mówiłem, to jest tak zwany zamek hydrauliczny. Jak nie podasz impulsu oleju, to on nie, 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 nie pozwoli, żeby olej się wylał. Nawet jeśli wąż pęknie tutaj, to możesz podkręcać wężem.
A, żeby się, to dla bezpieczeństwa też jest.
To jest dla bezpieczeństwa, nie?
Że się nie przewróci.
To się nie przewróci. Nie, nie, łapa nie siądzie. Chyba żeby ta rurka uległa uszkodzeniu ta od góry, no to wtedy tak.
No tu to co innego, albo siłownik by się w środku rozleciał. No to to już jest szczególny <laughs> przypadek.
No. Tu chodzi o bezpieczeństwo, nie?
No, podejrzewam, że raczej jak się tą przyczepę będzie stawiać, to w miarę prostym terenie, nie?
No dodatkowo do, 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 do szyb.
Nikt na jakichś wzniesieniach nie będzie się, się z tym...
O, tu jest przygotowany siłownik do tego, elektryczny do otwierania zasów. I będzie sterowany elektrycznie i będzie sterowany ogólnie na pilota.
A, że nie trzeba by...
Pokrywie w tym miejscu, nie? I tu jest połączenie takie, to wszystko będzie złączone. Dodatkowo będzie można tak naprawdę sterować ręcznie. Będzie można rozpiąć i wtedy będzie ręczne sterowanie. Albo będzie
Znaczy to też chyba chodzi o to, że będzie le-, lepiej, lepiej widać, jak będzie miał takie coś, niż tam...
na wypadek awarii.
Aha, bo tu by musiał to robić, a ręczne też będzie.
Nie, ręczne też będzie w razie czego. W razie jakiejś awarii to dostanie się ręczne.
A w ten sposób, już to zrozumiałem. Tak i tak będzie można.
Ale ogólnie zamysł jest taki, żeby było sterowanie na pilota i będzie od razu oba szyby będą chodzić z jednego sił- elektrosiłownika, nie?
I zdążę zamknąć, tak? Taki dobry pomysł.
No to ładnie, szybko chodzi.
No jak szybko chodzi, to dobrze.
Bo już tam sprawdzaliśmy, jak chodzi, to chodzi bardzo szybko i ładnie. Także nie ma problemu. Łączniki krańcowe do tego, żeby tam na krańcach były łączało.
Elegancko.
Tu jest regulacja, na siłowniku będzie się przesuwać.
I to są dosyć szczelne te siły te, te, nie? Tu tam chyba nie wleci.
No to są hermetyczne, nie?
No bo tutaj przecież różne będą to deszcze, nie deszcze, te sole z tego, z nawozu czy coś.
No, powinno ładnie chodzić.